Wstawił mi łeb człowieku pod y, strumień, y, strumień moczu i się oszczał, nie? Sam. Ja tego nie zrobiłem.
Nie wierzę w to. Remek? Czy ty oszczałeś kota?
Co?
Czy ty oszczałeś kota? Czy ty oszczałeś kota i mi o tym nie powiedziałeś?
Aha, ci po co ci pokazali? No nie no, ty żartujesz, nie oszczałem kota.
Ty, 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 to sam to mówisz, tytuł.
A nie, o to oszczałem. Jak szczałem, to podlazł mi pod wieżą, skakuje czasami. I <laughs> Nie, trochę temu.
Kiedy to było?
No
Czemu mi o tym nie powiedziałeś? Wiesz, że zawsze jak się witam Bemetem, to go całuję w czółko?
Ale ja go osikałem w ucho. A nie mogłem mu tego umyć, bo jeszcze by mu do, woda do oka, ucha wpadła i wiesz.
Oszczałeś go i go nie umyłeś?
Nie. Myślałem, że coś poważnego, a nie.
Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wejdź na G cztery Skin.
Nie.
Wczoraj jestem w trakcie rozmowy biznesowej. Rozmawiam z klientem i k***a, czajcie, rozmawiam na open micu, wchodzi do mnie Katarzyna i mówi coś takiego. Co ty k***a, osikałeś kota? I chuj, nie, już mówię.
Tego też mi nie powiedział.
Dobra, z tego już nic nie będzie.
Trzech, trzech rampa.
Kładziecie, kładziecie.
Pod gniazdem. Pod heavenem, po, po głowie, po głowie. Jeszcze jeden. Nie, zabijam wszystkich, kurwa. Ja jadę z nimi. Jeszcze jeden pod gniazdem, pod heavenem.
Może broń, broi.
Złapał.
Wiedział, ja raczej słyszał.
Nic nie wie.
Teraz po głowie. Rampa. Rampa!
Kto pierwszy zrobi świecę?
Ja
Dobra, czekaj. Na pewno wiem, że Bufor jest kurwa czwarty, ale ma dodatkowy punkt za poświęcenie się.
Zaraz uderzymy.
Ja pierdolę.
No dobra, z gazem. Pyk.
Kurwa mać.
Nie, No, zerwałeś przyczepność.
Co ja odjebałem?
Czy zmiana pasa ruchu, po prostu do zmiany zachowania. Nie? Dobrze, dobrze i kręcimy. Dwa. Dwa.
O kurwa, ale go rozjebało.
Co to było? Klask, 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 klask. O kurwa.
Nie wiem.
Oh, I uh, freezing you, freezing you. Nie! No, zajebał, kurwa.
Ej, no kurwa, no! Co jest? Ła, pacha mnie zaswędziała coś. Kurwa, co jest? Coś mi użarło? Nie. Ja pierdolę.
Nie namawiaj mnie do złego. O kurwa! Nie! Nie! Kurwa! Włącz się ścianą!
Po prostu wkurwia! Wkurwia mnie, po prostu wkurwia mnie!
Ja pierdolę!
Po prostu wkurwia!
Stój!
I tak ty idziesz od kurnika. Pebor, Pasza, wjeżdżacie w drzwi, kurwa, od przybo.
Mhm. A ja z Matim co?
Na rampę idziecie.
A, ale y, puszujemy czy...
Wiesz co? Na razie stań po lewej yy, Saju sobie, nie? Yy, Pago, ty możesz na boksie stać i jak nie, nie będzie raszu, to wjeżdżacie.
Dobra.
Ale Pago nie ma.
To
Kurwa mać. Ale, Ale dobra, no grajcie, grajcie, no jaja w chuj, ty.
Dwór coś.
Dworem sporo.
Kurnik.
O kurwa, ty! Dworem, dworem sporo, sporo. Zajebiście, super panowie. I, i...
Pierdala.
Możecie go odpuścić.
Dobra tam!
Zajebiście, o co chodzi, kurwa? Po co nam Pongowski? Po co nam Pongowski? Po co, no?
Najlepszy przepis na ruskie, dokładny opis wykonania krok po kroku, idealne ciasto oraz wyśmienity farsz do pierogów. Czas przygotowania, jedna godzina, liczba porcji. Około sześćdziesięciu pierogów, kaloryczność, Cal, sześćdziesiąt w jednym pierogu, dieta wegetariańska, jebać Ryszarda.
Serduszko.
Jest B, no. Pomagam.
Shelly rampa jest chyba.
Jest?
Jest B.
A najda dam na schody. Pikuję chyba.
Ty kurwo jebana. O, zajebiście, w konektorze jest. Ty kurwa gamoniu łysy chuju.
Tu albo tu. I jak to się kurwa za... nalewa? O kurwa, ale pryskło!
Jak ma ten złodziej? Mazowiecki.
On był... Oczy mogą kłamać? On był drewniany chyba, to był ten z nos... Nie, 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 Morawiecki.
Mazowiecki.
For the Wicked, ta nowa gra bardzo fajna, oglądaliśmy ją, taki Souls-like, tylko z rzutem z góry, mniej więcej taki. Co jest z jej mordą?
Nudy jebane trzy.
Nudy jebane trzy! Coś ty zrobił?
Kościół, wow. Kurwa mać, ale fa... A! Kurwa mać, ja nie mogę z tym psem, ja nie mogę grać, pierdolę. Nie wiem, co jest grane. Kurwa mać. Bo on się, on się respi przy mnie. On się kurwa respi przy mnie. Ja pierdolę. Cio. Cześć to? This is... Kurwa! Co jest? O kurwa! Co jest? Orkowe jacyś, co jest? Pierdolisz! Ja pierdolę! Kurwa, ale jaja! Ale go wyjebało! Ale jaja! Ale jaja!
W którym się chodzi?
W A S D, no.
Jesteś Piotrek sam.
Jak nie, nie naciskaj mi teraz, wiesz, bo się chowam właśnie.
A przed kim?
Przed przeciwnikiem.
Nawet Lusia w szoku, że stary się tak chowa.
Słucham?
No i na walkę, Piotrek.
Nie, nie widzą mnie właśnie, bo jestem schowany. No i widział mnie jednak.
Co ja myślałam? Co ja myślałam, że się stanie? Dlaczego?
No nie jestem debilem.
Dobra, masz jeszcze.
Dobra.
No dawaj, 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 no.
Dobra, no.
Jest! Jest! Kurwa! Ja pierdolę!
Jebany fart, kurwa, gdzie jest happy end dla mnie?
Aleksandra, na ten łuk wydałem dwa tysiące pięćset złotych gdzieś. Nie żartuję. Jakbym spalił, to znowu...
Ale...
Nie, nie jestem nieśmiertelny, jestem dalej gównem. Yang, nie no Yangi dam, Oli kupi sobie wachlarz. Z intem, misiu, wachlarz z intem, dwanaście inteligencji. Wiesz, jak ci pomoże? Serio, znaczy, to nie jest jakaś sugestia, że jesteś głupolek, bo źle to zabrzmiało.
Nie jest podobne. Nie, jakby ktoś mi tak zrobił, nie. Jakby ktoś mi tak zrobił, ja bym zeszła na zawał, dostałabym ataku paniki, zaczęłabym płakać, zaczęłabym wzywać mamusię, później zaczęłabym się do Boga modlić, a później bym powiedziała, że mam to w dupie i już nigdy, nigdy gdzieś z nimi nie wychodzę. Czyli jak na każdym streamie. To nie jest tak, że na każdym streamie się czegoś wy wystraszę. Ja nie jestem boi dupą, bo nie boję się byle czego, dobra? Cześć mi rabelka. Boję się tylko, jak coś faktycznie strasznego się wydarzy. O Jezusie! O Boże! O, co to było?
Klątwa łyżeczki.
Puszczam wodę, no i mówię, patrz Ola, naprawione. Ale otwieram, kurde, szafkę, a tam cieknie woda z kolanka. Słuchajcie, cztery godziny pierdoliłem się z tym. Rozkręcałem, skręcałem na zmianę. I po czterech godzinach kapnąłem się, że uszczelkę wyjebałem do kosza. I to było cztery miesiące temu i dalej nie ma uszczelki. Poradziłem sobie z tym, mamy takie jedno wielkie wiadro, w którym myjemy wodę, to się nazywa domopa wiadro. I dałem to wiadro pod tą szafkę i raz na powiedzmy tydzień wymieniam tą wodę, bo zapomniałem kupić uszczelki.
Mhm. Jest bądzik, kurwa. Bądzik wjechał.
Ty, a ten zero siedem ma.
Ma <laughs> Jarek!
O, dobra. Nie! Czy jak ono jest tam, to co się dzieje? Już wiem, co się dzieje. Nie chce mi się w to grać. Ja... Ja pierdolę, jaki kosmos, czat! Jaki kosmos, mogę grać dalej!
Dla mnie się nie liczy, co to dla, co to dla tamtego. Ja liczę przede wszystkim, żebyś ty się dobrze bawił.
Tylko liczby i pieniądze, kurwa, jebać was. A, piwko, przygotowania, żuberek, coś pięknego.
O, widzisz.
Do Afroamerykanina w garniturze mówisz, żeby oddawał twój strój białego pana i po srogiej chłoście trzeba go wysłać na pole bawełny, niech zapierdala nuch.
Nie no kurwa, w ogóle się nie zgadzam z tym, co piszesz, kolego. W garniturze? Do pracy wysyłasz człowieka? Ty jesteś, ty jesteś normalny?
Teraz jest lepiej. Teraz jest lepiej. Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Nie palę, chyba że z tobą. Leżę na plaży, ty leżysz obok. Masz moje słowo. Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Nie palę, chyba że z tobą. Leżę na plaży, ty leżysz obok. Masz moje słowo.
Brakuje mi bliskich, Boże, daj mi dzisiaj powód mały. Spoglądam do lustra i widzę chłopaka, w jego duszy pustka. Chcę dziś wrócić już do domu i nie myśleć o tym wszystkim. Te problemy męczą znowu, ciągle brakuje mi bliskich. Boże, daj mi dzisiaj powód mały. Spoglądam do lustra i widzę chłopaka, w jego duszy pustka.